Cześć tu Oluś i Tatuś.
Cześć, tu Oluś i
Siemanko.
jest moje kolanko.
Kolanko albo wdzianko. No nieważne, dzisiaj, moi mili, może troszeczkę dla młodszych, ale cieszymy się, że możemy to otworzyć i sprawdzić, przetestować, bo zapowiadają się zacnie te traktory od John Deere Kids.
Tak. John Deere.
John Deere Kids.
W jakim smyku można je kupić?
A, można kupić je w sklepie w Smyku lub możecie zajrzeć do opisu pod filmikiem i tam macie link do tych czaderskich, odlotowskich.
Hmm? Wysłuchajcie pana.
Wydaje, nie, jeszcze powiem wam szczerze, nie spotkałem się do tej pory jako Oluś rósł, bo wiadomo, że to jest troszkę dla młodszych dzieci, dla waszych może braci, sióstr albo dla znajomych. Chociaż myślę, że Oluś będzie miał przednią zabawę, prawda, Oluniu? Bo już nie możemy się doczekać, bo jedno można rozkręcać, ale do czego wracając.
Aha.
Takich dźwięków nie spotkałem jeszcze w żadnym pojeździe. To był pierwszy, a to jest drugi.
Ale nie, cicho.
Yeah. I ostatni. A nie, to było. Dobra, ale to co? Zaczynamy. Szkoda gadania, czas na otwieranie.
Otwierania. Ja bym chciał zacząć bardzo od tego.
Zaczynamy, bo mamy cztery. Mamy taką faremkę. Mamy tirka, który przewozi traktorek.
Już możemy zacząć od tego?
Mamy taki, który jeździ po ciężkich sprawach i ma bieżnik wysuwany.
A to już zacznijmy od tego. Dobra, zaczynamy od tego.
Nic mnie nie chce słuchać, widzicie, już się podjarał tym, że będzie mógł rozkręcać. Dobra, ja mam przygotowane nożyczki i jak zwykle otwieramy na ekranie, żebym nie zepsuł właśnie.
Tylko żebyś nie zepsuł.
O, jeszcze drugie, proszę bardzo. Siach, bach, bajera. Ciera. Patrz, nie widać się. Tu masz, proszę. Tu masz wiertła.
A tu się podaj. A to jest jedno inne i drugie inne.
No jedno inne, no bo jedno masz tak zwany śrubokręt krzyżakowy, a tu masz płaski.
A po co mi jest ten śrubokręt?
No bo jednym i drugim są różne śruby i różnymi rzeczami się je wyciąga. Dobra, teraz, a tutaj też jest, po... już mówiłem wam ostatnio, że strasznie są coraz bardziej pozabezpieczone te zabawki. Z jednej strony fajnie, bo się im nic nie dzieje podczas transportu i innych rzeczy, ale z drugiej strony przy otwieraniu to masa. Poczekaj, Oluniu, Ponczuniu. No nie wierzę, no nie wierzę. Brom, bom, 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 bom.
Nie chciałem tego mówić.
Nie hałasuj mi tu. To ty będziesz rozkręcał go. To jest pierwsza wersja. A nie spojrzałem, jak ona się nazywa. O, poczekaj, poczekaj.
Wow.
A nie ma nazwy. Building and John Tractor. Czyli budujemy traktor. Musisz krzyżakowy sobie założyć, będzie ci łatwiej.
Tak, krzyżakowy.
Ja tu jeszcze odpieczętuję te sznureczki.
Krzyżakowy.
Poczekaj, Olusiu, jeszcze wytrzymaj chwilę. Wstrzymaj konie, jak to mówią.
No.
Zobacz, nie może się... Mimo że wygląda na to, jakby te zabaweczki były trochę dla młodszych, ale uważam, że nie, bo wszyscy mogą się wszystkim trafić.
I dzisiaj wyłączę tą wiertarkę.
Dzisiaj wyłączysz tą wiertarką.
No
A jeszcze jeden sznureczek. Poczekaj, ale tu jest...
to jest chyba folia nawet.
Gdzie jest folia? Sam jesteś folia, to nie folia.
Folia. Folia.
Dobra, zejdzie jak odkręci. Odkręć koła najpierw. To Oluś odkręca, bawi się najpierw pierwszym, a ja już otwieram następny.
Najpierw to.
Ok?
Jak to się robi?
No ale to nie kręć, synu. No zobaczcie, niby takie proste, a jednak. Macie dziureczkę. Wkładamy, blokujecie. A, bo to musisz przełączyć, bo tu miałeś ustawione do wkręcania, a tu przełączasz do wykręcenia. Teraz wykręcamy. I wykręcamy. Zobaczcie, jaki kawał śruby. Oh my god, możesz założyć na głowę i będziesz miał swoje oczy. Dobra, odkręcaj dalej, a ja tu otwieram następną. Dobra, Oluniu?
A jest nadal na tym trybie właśnie.
Tak, odkręcanym jest. Oluś, Oluś odkręca.
Wow! Tatuś, patrz!
Ja cię, ale gocie.
Patrz, tatuś!
No już, wykręciłeś. Zdejmij koło.
Wow.
No ale nie, no tu zdejmij. O, widzisz.
Wow! Patrz,
Patrzcie. Dobra, jedziesz następnym, rozkręć go całego, bo zaraz będziesz testował następną zabawę.
teraz, teraz ten.
Dobra, jedziemy.
Ty to pootwieraj.
Dobra, ja to pootwieram, dobrze, proszę bardzo.
Tatuś, silnik mu widać.
No widziałeś? Jaki czad.
No, to zdjąć to.
Czyli majsterkowanko, jak ktoś lubi, to elegancko. Ojej, tu plastik. Ale gdzie mi śmieci do wyrzucania? Mam nadzieję, że tego ze spółdzielni...
Śruba spadła.
No to podnieś ją. Halo. Mam nadzieję, że tego ze spółdzielni oglądają, bo zaczną kazać nam więcej płacić za wywóz śmieci.
Mój brat w ogóle jak się jak grał z kolegami w takiej jednej grze, to mówi ze dwóch.
Z W?
No tak się mówi czasami.
Aha, ale Z W mówi się na co, kochani?
Ze dwóch na to żegnamy za chwilę.
A, na filmie. Mhm. No nie.
Nie na filmie, tylko mój brat tak mówi. Jak gra w taką grę jedną z kolegami.
Aha. A, okej, rozumiem. Nie.
Tatuś, jak tego nie będzie się dało odkręcić?
No tego się już nie da. No możesz odkręcić tylko koła.
No ale coś musisz włożyć, kochanie.
Oj, oj.
Uo. No ale wyłącz tą wiertarkę, bo jak hałasuje, to nic nie słychać.
Tak.
I pokaż, ile części zrobiłeś dzięki temu, że rozkręciłeś. Policz, kochanie.
Jedno, a licząc ze śrubkami.
No jasne, przecież to też część.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, jedenaście.
Mater Dei. jedenaście. Oluniu, ale...
A jest dwanaście.
dwanaście. Oluniu, ale teraz, zanim zaczniesz następne, to powiedz mi, co byś chciał, żeby widzowie zrobili przede wszystkim.
Pod tym filmikiem ma być minimum,
Ale nie ma być, nie rozkazujemy, no prosimy. Chcia, chciałbyś, żeby było.
prosimy bardzo, minimum, żeby było czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
No.
Jak chcecie, to możecie nawet nam zrobić prezent i więcej.
pięćset łapek w górę, ale pamiętajcie, łapki w górę, dzwoneczek i...
Subskrypcję.
I co jeszcze?
Wow! Tata, to się wczepiło.
Okej.
Tatuś, to się tu wczepiło.
Dobra.
A, to się...
Nie wczepiło się, tylko się wkręciło.
Dobra. Ale tatuś, tylko przesuwamy tą funkcję
Okej. Teraz przesuwamy, kochanie, bo... Jaką funkcję?
kręcania.
Nie, to teraz wiesz, co zrobimy? Później powkręcasz, a teraz bierzemy następną. Zobacz, ile mamy jeszcze.
Dobrze, a teraz to.
No czekaj, teraz to musimy przesunąć, bo tutaj zasłoniłeś, bałagan zrobiłeś. Teraz mamy
To jest takie...
tak zwane autko do przewożenia, koparki na roboty, bo wiadomo, mi się wydaje, że idealne są te zabawki do piaskownicy, bo wszystko jest z plastiku zrobione, żadnych elementowych, e, metalowych elementów. No i te czaderskie dźwięki. Patrz, bo on jedzie, zostaw, on jedzie i sobie śpiewa. Tu, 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 tu. I przyjeżdża na plac budowy. Otwieramy, zjeżdżamy. Tu, tu. Siema, Maniek, bo to niech będzie Maniek jak w bajce.
Bo, bu, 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 bu.
Dobra, ale
Pa, pa.
siema, ty jesteś tym, a ja jestem tym. Gadamy. Bo zobacz, oni mają oczy, buzię, więc gadają ze sobą. Dzięki, że mnie podwiozłeś do roboty. Nie, koleś nie gada, tylko śpiewa. Dobra, to żółwik, beczka i piąteczka. Idę pracować. Tu, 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 pa, pa. I jadę zawieźć śruby. Tu, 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 tu. Dobra, okej. To mamy.
No to teraz.
Za, wiesz co, wiedź tą śrubą jeszcze tu na górę, a ja już wezmę następny. Dobra? Zestawik. Następny do odkręcania wezmę.
Tak farbę, farbę.
Ale miałeś wjechać tu na niego.
Znaczy nie farbę. A.
Farmę. Teraz weźmiemy się za farmę.
Czaderski. Pamiętajcie, link do tych czaderskich traktorików jest w naszym opisie.
Macie w opisie.
Tak jest. Ale nie zapominajcie, u nas też i zostawiajcie dużo łapek w górę i subskrypcje i...
Łapki w górę. A nie, tatuś, będziemy mogli połączyć, bo tu jest auto i tu jest auto.
No ale to są inne śruby, to jest wersja mini, a tam jest wersja max. A w ogóle tej firmy John Deere są takie duże pojazdy, wiesz, i też są prawdziwe. Mają normalne, prawdziwe traktory. Normalne, prawdziwe kombajny. Wszystko mają. Czyli można zacząć od takiego, a potem można kupić prawdziwy na ropę i sobie jeździć po mieście.
Wow! Na, za kilkanaście tysięcy.
No ja myślę, że te prawdziwe to kosztują setek tysięcy. Ja myślę, że to jest gruba kasa, mój drogi przyjacielu. Wiesz, kochanie?
Ej, a co to jest?
To jest śrubokręt, bo ten chyba nie będzie pasował, bo zobacz, ma duży, jest duży, a to jest mniejsza, tu są mniejsze śrubeczki.
To to...
Zaraz sprawdzisz, dobra?
Aha. A jak się wykręcę ten?
To się zdejmuje. A co ty, tego to nie włożysz?
Jak to by tu nie było?
Nie, to nie jest do tego, kochanie. To jest zwykły śrubokręt. Nie do wkrętarki, tylko to jest zwykły. Jeszcze Oluś się na narzędziach nie...
A to tak będzie.
Tak, będziesz normalnie ręcznie wykręcał, tak?
A to otwórz teraz auto. A spróbuję to.
Zaraz, najpierw to, to zaraz ci podam, kochanie, dobra?
Aha.
Już ci otwieram.
A to jest świnia i koń.
Świnia i konik, które jeżdżą.
Ja to, ja to rozkręcę.
Poczekaj. Masz.
Na razie to wytestuję.
Dobra, rozkręć, a ja pootwieram, bo tu mamy całą, tak?
Widzowie. Tatuś, tatuś.
No, dobrą stronę kręć. Ale tu jest wycinanie.
Kręcę w dobrą
Tu mamy zagrodę.
Tatuś, tego się nie wyczepię, to się po prostu tak.
Możemy sobie... Nie, to wykręciłeś, kochanie.
Tam muszę być.
Wykręciłeś z tamtego. Tu z tego wykręciłeś. Tu jest gwint. Tym czerwonym. A to jest stodoła na zdjęciu. Widzisz, wkręcam, jest przykręcone, wykręcone. Dobra, będziesz teraz zaraz rozkręcał autko. Na zdjęciu tutaj, nie wiem, czy będziecie widzieć. Zobacz, czekaj, czekaj. Tu jest, że stoi w oborze traktor, a nie koń. I Oluś się zdenerwował. A te w ogóle koniki i świnki są gumowe.
Pokaż.
Zobacz. I dobra, do zagrody z nimi, żeby nie uciekły. Wstawiaj konia do zagrody.
No, nie zauważyłem, że tu są płoty.
Już ci daję. Już ci daję konkretnego i drogi pasażera.
Pasażera. A ja to można z tym dwie części rozkręcić.
A, jeszcze tu można podkręcać, widzisz?
Tak.
Czyli można rozłożyć na boki. A spróbuj tą dużą, czy wykręcisz. O mater dei.
Spróbuję.
Chyba dzisiaj osiem kursów do piwnicy. Nie da się, ale kochanie, pamiętaj.
Nie, nie.
Nie zaczynamy kręcić, dopóki nie włożymy. Poczekaj.
I nie wkręcanie, tylko wykręcanie.
Nie to.
I da się. Wystarczyło najpierw wkładamy, pamiętajcie, a potem naciskamy.
No to po co jeszcze takie inne?
No bo, to, bo możesz mieć ten zestaw albo tamten. Nie musisz mieć koniecznie dwa zestawy. Bo może cię na przykład nie stać, albo ci się ten jeden nie podoba, bo nie lubisz gumowych świnek, a lubisz tylko większe pojazdy do rozkręcania.
A. A. A.
Rozumiesz?
A.
Kumasz czacze?
A.
Ale naprawdę fajne zabawki, bo można się nimi w domu bawić i są idealne chyba do piaskownicy. Dobra, młody padawanie. Tu, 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 tu.
Się wywaliło.
Robi się tu bałagan, ale to musimy zagrodzić, żeby nie spadał. No. Yeah. Okej, teraz nie włączaj. Rozkręć, zobaczymy, ile będzie części z tego.
To znaczy nie włączam.
Ile będzie części z tego? Proszę, możesz ten. Mamy sprzęt.
Ale ja chcę... No poczekaj.
Tylko najpierw nie kręcisz, wkładasz i teraz. No, puść. Poczekaj. Puść, puść no. O, bo jest za mocno, trzeba poluzować, widzisz, czyli trzeba najpierw wziąć ten mniejszy, bo był mocniej przykręcony.
No po co?
Teraz tu, proszę.
Dobra, ja chcę.
Już rozkręcone, dobra.
Wow.
I teraz to. Uuu. I co tu jeszcze można? Ko o, patrz, to się też wyciąga, ale trzeba.
Koła!
I silnik, jeszcze koła można, dobra.
Koła tu jeszcze można.
To rozkręć.
A ja chcę... Oj, koła tym.
Dobra, rozkręć tym, a ja zabieram się za mega super, hiper traktora, który się nazywa Monster Truck. I on jest naprawdę z wysuwanym bieżnikiem.
Wow. Tatuś. Koła.
Prawie jak Monster Truck, ale to jest ciekawe, czy to jest taki do zawodów, że może jeździć po innych autach i tak je rozwala. Czy to jest tylko po prostu specjalne koła ma, żeby dostać się do niedostępnych miejsc i tam zasadzić na przykład jakieś fajne warzywka.
Mhm.
Mhm. Albo wybudować coś nowego, drogi kolego. Ja ci ile tych zabezpieczeń. Mówię ci, ja się zmęczyłem dzisiaj odpakowywaniem. Tyle tego i jeszcze tak pozabezpieczone. John Deere. Pamiętajcie, można te zabaweczki kupić gdzie?
O, kolej.
Pamiętasz? Smy?
Kup.
Smyku. Riku, tiku, mój smyku. I można co jeszcze zrobić? Zajrzeć w opis naszego filmu i tam macie link do tych czaderskich olejów. No jest kawał, kawał bydla, zobaczcie.
Odkręciłem.
Dobra, przesuwamy, bo jedziemy z następnym.
Ej, a spróbuję to wczepić.
To zaraz wczepisz, dobra? Jak będziemy się żegnać, to będziesz wczepiać, poczekaj, bo teraz mamy, zobacz co, Olek. Zobacz, jakie bydle, jak śmiga. Zobacz, jak jeździ fajnie. I wiesz, co on ma? Patrz, uwaga.
Widzicie? Ma takie specjalne, jakby było mega błoto. Patrz, naciskamy, puszczamy i wyskakują. No naciśnij. Tak, żeby do kamerki, kochanie, tu. Dziubuś, tu, naciśnij. No. Naciśnij, puść. Mocniej. <laughs> Mocniej. Jeszcze jedna próba, mocno. Nie, naciśnij, przytrzymaj, kochanie, mocniej. <laughs>
Tutaj jest.
Tak, kciukiem, kciukiem, kochanie. I puść. Jest. Zobaczcie, on ma teraz takie. Uuu, ale ciężej jeździ, ale fajnie, bo jakim, po jakimś błocie może jeździ, albo po jakichś wielkich kamieniach. A zobaczymy, czy drugą stroną tak samo, że jak naciśniemy. A, jak się naciska, to się chowają. Ale bardzo fajnie jeździ. Olusiu, który zestaw Ci się najbardziej podoba?
Ej, traktor coś chce mówić.
A, bum, bum, bum. On chyba odjeżdża.
Poczekaj, nie wiesz, co to znaczy?
Co znaczy?
Bo ja znam taki język.
No.
To znaczy, najbardziej mi się podobał on.
On. Czyli on to znaczy co? Ten pierwszy, rozkręcany duży, a mi najbardziej, a mi najbardziej a propos jazdy i zabawy takich wyścigów i różnych terenowych przeskoków.
To znaczy tak.
Wow! Podoba się ten. Jest taki porządny i ciężki. A najfajniejszy z dźwiękami jest ten.
Tak, naprawdę.
Matko Boska Częstochowska. Co tu się narobiło teraz? Nie no, zrobił się straszny bałagan. To chyba czas na kończonko, Oluniu. Oluniu, powiedz mi, kochanie, e, że kończymy. Zostawiamy.
Łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
I dzwoneczek, din, din, din. Subskrypcja ma być na jaki kolor? Nie hałasy teraz. Na kolor szary, tak jest.
Szary.
E, spadamy. Pamiętajcie o opisie. John Deere is the best. Naprawdę czaderskie traktory. Chciałbym się przejechać ich takim prawdziwym traktorem. A ty byś chciał? Taki wysoki czujesz? To taki prawdziwy musi mieć chyba z dwa i pół metra wysokości. Też tak myślisz? Albo i więcej. Okej. Okay. Nie ma co gdybać. Spadamy. Było czadersko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawiajcie łapy w górę.
Tatu, zabierz ręce.
Przepraszam, bo on tu brom, bom, bom, bom. Okej, wyłączamy, spadamy. Pa, hej, pa. Do zobaczonka.
Nie.
A, tu, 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 tu.